Hej, siemka, witam wszystkich w kolejnym odcinku z serii FeeD The Szybek. Dzisiejszy plan mam całkiem ciekawy. Dobra, może nie tak ciekawy jak na przyszły odcinek, ale to zależy od tego, co lubicie, bo część powiedziała, że chce widzieć takie budowle, gdy to robię na odcinkach, a część w sumie nawet nie ma zdania. Także nawet nie wiem teraz, czy powinienem razem z wami budować takie małe struktury, ale takie, wiecie, takie fajne, które trochę czasu jednak, którym trochę czasu trzeba trochę poświęcić, czy też nie. No i cóż, dzisiaj bardzo chciałem sobie zrobić taki mały ogródeczek zaraz za tym budynkiem, gdzie będę sadził różne sadzonki takiego, wiecie, mniej znanego mi jeszcze pochodzenia, których zastosowań nie znam, na przykład te magiczne, o, z Witchery też jest kilka, także w takim małym ogródeczku chciałem sobie chować ich kilka, żeby w razie czego mieć. Już sobie, jak widać, troszeczkę przyszykowałem teren, niestety te drzewko będę musiał wyciąć, o, tu mam mojego noda. O, to może założę z powrotem. Tak, dalej się boję pszczółek. Co do pszczółek w ogóle tak, na przyszły odcinek mam pomysł z pszczółkami, będzie to taki powiększony system. Tylko zasilanie. Zasilanie myślę, że zrobimy na etanolu, bo mam go troszeczkę. A to jeszcze zobaczymy w kolejnym odcinku. To wiecie, tak już wam troszeczkę zaspoileruję na przyszłość. No i tak, z czego chciałem zrobić ogrodzenie? Myślałem o takim dosyć prostym, coś jak te słupki, żeby wykorzystać Jungle Wood i to w dosyć mocnym stopniu. Tylko nie chcę za bardzo, żeby mi się to wszystko kłóciło z tym, że no jeszcze nie wiem, no zobaczymy, ok? Być może to jeszcze zmienię kiedyś, a być może nie. To wszystko się okaże dopiero, jak to wszystko sobie obuduję. Przede wszystkim chciałem, żeby to było na jednym bloczku podwyższenia, tak jak tu. Po pierwsze, nie będę musiał rozkopywać wszystkiego, a po drugie, może będzie to lepiej wyglądało na przykład z okienka albo z jakichś innych tam regionów mojej okolicy. O, tu muszę dać 3, bo tu będzie też ten słupek rozjaśniający, tak jak na każdym skrzyżowaniu w sumie powinny być, ale nie wszędzie jeszcze postawiłem. No takie, wiecie, no niedopatrzenie, bo nie chciało mi się robić, jeszcze nie miałem tyle pomysłów na to, co by, gdzie tu, jak tu postawić. Tak, tu miało być na 3, chociaż moment! Chwila. <laughs> Nie tak to miało iść. Wycinamy to z powrotem.
Aha, dobra, to po 3 nam kroi. Dlaczego? Kurczę, chwila, moment, no przecież nie tak to mieliśmy budować, to miało iść zaraz o tutaj, właśnie. Nie zwróciliście mi uwagi, patrzcie, jak się zagadałem, no. No i tak, oprócz tego drewna, które teraz kładę, no w sumie drewno, to drzewa jeszcze, bo to w sumie pień zaledwie, postawimy jeszcze inne bloczki, także o to się nie musicie bać. Jedynie co, to tak wymyślam ten ogródek mniej więcej na bieżąco. Ojejku. Nie tak. Stańmy może na tym. Kurczę, wszystkie pniaki mi teraz do ręki wpadają. Mam mniej więcej pomysł, jak chcę to zrobić, ale jeszcze nie ustanowiłem, nie postanowiłem, o może tak, jak to wszystko dokładnie sobie zbudujemy. Okej. Nie wszystkie liście oczywiście mi teraz odpadną. Uuu. No proszę, to tak to działa. O. Tu wiele liści chyba pozamieniałem i teraz nie wszystko mi spadnie, ale jest sadzonka. To jest bardzo <laughs> ważna rzecz. Mamy sadzonkę, będzie spoko. Czy ja mogę... Nie, tak to nie będzie działać. Czyli będę musiał wszystko pojedynczo łapką rozwalać. Ojejku. O, tu było jeszcze też niepodmienione. Tak, z tymi motylami mam straszny problem. Ostatnio do was się zwróciłem z zapytaniem w sumie o to, czy wiecie, jak się tego pozbyć. Było kilka odpowiedzi, ale może źle sformułowałem wtedy pytanie, bo nie były to odpowiedzi takie, jakie chciałem. Ja wiem, że to robią motyle. Tak, to ja wiem, że to one zapylają te rośliny, a dokładnie to drzewa. Jednak mi zależy na tym, żeby pozbyć się motyli. Czy jest po prostu jakiś sposób, żeby nie było ich tyle w okolicy, bo nie wiem, czy wam to już pokazywałem, ale generalnie mam sporo motyli co jakiś czas, szczególnie jak się zaloguję. Z tym, że mam tu teren, który się nie wczytuje i on się zaczyna gdzieś już tutaj mniej więcej. O właśnie. Nawet nie ma ich tak dużo jak ostatnio, ale tu wszystkie się zlatują. Dobrze, że tu żadnych drzew nie mam. Może dlatego tak szybko tutaj właśnie mi się te drzewka przerabiają. Szybciej niż te w regionie cały czas wczytane, bo te motyle tam wpadają i przestają być wczytywane, przez co no, tak jakby no, nie działają. No. Ogólnie to muszę jakieś drzewka posadzić, bo tak troszkę łyso się tu robi, no nie? Ale spoko, mamy czas jeszcze, mamy pomysły. Będzie fajnie, będzie zabawnie.
Cóż bym teraz chciał tu najlepiej zrobić? Generalnie przydałoby się nam jakieś ładne wejście tutaj, więc tu już poleci kamyczek, tak myślę. Ale najpierw pomyślmy jeszcze chwileczkę nad samym płotem, ok? Ile ja tu mam klocków na każdym? 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 klocków. To znaczy, że tutaj będzie środek, to tutaj możemy zrobić jakieś drzwi, furtkę, coś tego pokroju. O, dzień nam się kończy, zaraz będę musiał iść spać. Także może... Chociaż tu jest zaraz drzewo i to, kurczę, z tego samego drewna, to tak troszeczkę głupio by wyszło, gdybym tak to zrobił. Dobra, to zrobimy sobie wejście tak troszeczkę bardziej od boku. O, tak, to nie będzie zły pomysł. Na przykład, o tu, podwójne wejście. Będzie cacy, tak myślę. Jedynie co to tak, to wytniemy. Te drzewo może też zetnę po prostu i przestawię gdzieś, tak jakby. Okej, moment, moment. Może nie, może jednak to zostawię. A nie, wytniemy wszystko. Tak, cały ten przód. Tutaj już zrobimy jaką posadzkę małą z kamienia. O. Postawimy to tak. I tutaj będę mógł jakoś kamyczki wysypać, wiecie, zrobić jakiś taki mini, mini, mini tarasik. I tutaj będzie mini, mini skład. Bo potem już będą wszędzie roślinki, ale tymczasem chyba muszę zająć się tym, aby był z powrotem dzień. Tak, w ten sposób chyba nie będzie źle to porozkładać. Tak, 4 z jednej, 4 z drugiej i jakoś to się tutaj nam układa, z tym, że o dziwo mam to troszeczkę nierówne zrobione i teraz to kurczę widać. Chociaż nie wiem czemu, czy chodnik gdzieś się machnąłem przy liczeniu? Możliwe. Nie musi być wszystko symetrycznie, jakby było wszystko symetryczne tak bardzo, to by było nieciekawie dla oka. Tak przynajmniej coś się tu dzieje. Aha, i tak muszę sobie podwyższyć to na 2. Wystarczająca wysokość, tu dam jeszcze jakąś półpłytkę. Carpenters przyjdzie nam z pomocą i to ochoczo. W sumie to nawet będę mógł ładnie to wykończyć, tak myślę. To będzie chyba możliwe do zrobienia. Chyba tak, tylko że... Ja wiem, co nam tu pomoże. Ten gość. Tak, jeżeli go tak postawimy i ustawimy to tak. Ojej. <laughs> Nie, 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 nie tak to miało wyglądać. Chwila. Ja wiem, jak robić, spokojnie. Nie, nie, nie frustrujcie się, spokojnie. Ja tu wszystko mam pod kontrolą. No dobra, nie wszystko, ale większość.
To tak, z shiftem. Okej. Jeżeli teraz użyję tego, bardziej pod skosem. O! No to coś nam tutaj wyszło. Tylko nie dokładnie to, co sobie wyobrażałem, że nam wyjdzie. Ale spoko, zaraz zobaczymy, czy coś jeszcze dałoby się z tym zrobić. Na pewno możemy to dźwignąć o parę pikseli. Ale tak troszeczkę słabo. W ogóle to dziwnie wygląda. Co się tu dzieje? Nie wiem, czy jest sens bawić się o jeden piksel. Nie, chyba nie ma, wiecie. Chyba nie ma. Także to sobie daruję. No, nie wiem, czemu to się tak dziwnie buguje. Jako że chciałem, żeby płot był bardziej taki ciekawy dla oka, zapomniałem o jednej rzeczy. Wziąłem ze sobą Jungle Leaves. Wiecie, już kiedyś robiłem coś podobnego, także to żadna nowość specjalna nie jest, ale jeżeli poustawiam gdzieniegdzie coś takiego, to płot będzie dużo ciekawszy niż po prostu gdybym go wysadził wszędzie płotkami. Co też mniej więcej się stanie, ale no. Dobra, tutaj taki troszeczkę dziwny ten płotek będzie. Dlatego może od razu przymierzmy jeszcze wcześniej wspomniane bloczki z Carpenters. Powinienem jeszcze mieć mały zapas, ale on jest bardzo mały, rzeczywiście. Uhuhu. Czy ja mam gdzieś? Chyba nie bardzo. Dobra, będziemy musieli nieco dorobić. O, tutaj. Chociaż tutaj możemy zmieścić na przykład to i jeszcze tą sadzonkę. Tak, mamy teraz parę slotów wolnych. W tym momencie tak, musimy zrobić troszkę patyków. Tak je porozkładajmy. O proszę, dobra. 35 takich bloczków powinno nam na teraz wystarczyć. Prawda? Dobra, jeżeli poustawiam to tak i od góry to sobie obniżymy. Spróbujmy teraz przymierzyć taki bloczek. Może go tak usytuujmy? No w sumie to nawet nie jest źle. Z tym, że ta tekstura tak troszeczkę nijak wygląda. Może to lepiej... O, to tak, to jeszcze to wyjmijmy i spróbujmy klasycznie od góry. <laughs> Nieważne jak to ukierunkuję, to i tak mam to do góry, tak śmiesznie zrobione. Cóż by tu wymyślić? Może zobaczmy, jakby wyglądało inne drewno. No, moment. Ty lecisz w dół. Oddajesz mi klocek? O właśnie. Mam zamiar skorzystać jeszcze z tego drewna.
Zobaczmy, jak te będzie wyglądać, chociaż ono by się idealnie nadało jeszcze gdzieś tam na dół. Ale tutaj też. Dobra. To chyba nie będzie źle się prezentować, jeżeli w ogóle tą czekoladą wysmaruję jeszcze wszędzie o tu. Nie, to ten płot naprawdę ładnie wygląda. No to chyba na tym będziemy opierać całe nasze działanie. Tyk, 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 tyk. Nie jest źle. Mogłoby być lepiej troszeczkę, ale nie jest źle. Co o tym powiecie? Powinno być tu chyba troszeczkę więcej rzeczy, tak myślę, ale... Może tym razem zrobimy trochę inny płot niż ostatnio? To chyba nie jest zły pomysł, prawda? Troszeczkę świeżości, nowości i w ogóle. Okej. Tak by to wyglądało. Mniej więcej, bo jeszcze tu musimy się tym zająć. Dobra, jest spoko. Zajmę się resztą jeszcze z pozostałych stron. Muszę wam przyznać, że ten płot wygląda całkiem fajnie, ale jaśniejsze deski wydają się spełniać troszeczkę lepiej, więc chyba będziemy musieli zrezygnować z tych w tych miejscach, a poszukać czegoś jaśniejszego. Nie żeby to wyglądało źle, ale czemu by nie mogło wyglądać lepiej, skoro może? No na przykład zwykłe niby dębowe, co prawda przerobione na te, które stosowaliśmy też w tym domku, to przynajmniej będzie, wiecie, teksturami pasowało i nie będzie się gryzło. Są poustawiane to te zwykłe, nie te przewrócone, jak na przykład w tym miejscu. Więc sztachetki nam pasują niemal idealnie, wiecie, takie, wiecie o co mi chodzi, no, że to się tak układa, a nie w poprzek i pasuje po prostu. O, w ten sposób. No i co? Przecież to wygląda całkiem dobrze. Wiecie co? Wpadłem na szalony pomysł. Tak, żeby wykorzystać zwykły waniliowy cobblestone. No serio szalony, no nie? Wiecie dlaczego tak pomyślałem? Bo szukałem jakichś fajnych klocków i w ogóle co by tu dopasować i tak dalej. I tak po chwili, no kurczę, ale tak może by w końcu zastosować coś takiego zwykłego. Hej, przecież to nie jest zły pomysł. No i tak właśnie zrodził się ten szalony pomysł, tak naprawdę szalony, no nie? <laughs> Zróbmy sobie coś tegoż. Tu się jeszcze coś będzie na pewno zasadzało. Chociaż można nawet dla przymiarki tak po prostu, o, na przykład dać coś takiego. I już lepiej wygląda, prawda?
Teraz mamy tak piękne wejście. Tu jeszcze jakieś drzwi albo furtka, coś tędy będzie trzeba zrobić. Z Carpenters da się jeszcze? O właśnie, super. Nie wiem, czy z czegoś jeszcze lepszego by się na coś nadało, ale na razie zostawmy bez niczego. Po prostu wejście tak do ogródka. Ogródek jeszcze bardzo zarośnięty i trzeba go poprawić, wyrównać i tak dalej. No ale spoko, mamy jeszcze sporo czasu. Zrobimy sobie tak, tyle miejsca dla nas, w sensie wiecie, tam jakieś skrzyneczki i inne rzeczy na pewno nam wystarczy. Reszta będzie już dla zagospodarowania dla roślin. Tak, to na pewno zostawimy w ten sposób. Czemu by nie zastosować drewna w sumie? Chociaż nie wiem, czy tak wszędzie. Dobra, na pewno jeszcze tutaj by powinien być cobblestone, bo to jest takie, wiecie, schody, wejście, tak? Dałoby się to wysypać wszystko w cobblestone'ie, ale czy to jest potrzebne? No sam nie wiem. Na pewno nie chcę używać jungle wood znowu. Można by spróbować z ciemnymi deskami, ale one między grządkami by bardzo dobrze wyglądały i nie wiem, czy tutaj też. Dobra, zobaczmy, jak będą wyglądać jasne, ok? Całkiem nieźle, muszę przyznać, a ciemne? Kurczę, też bardzo ładnie. No nic, no to może zrobimy jakiś taki dziwny kształt. O, akurat mi jednego zabraknie. Co za pech. Dobra, zróbmy to tak. No hej, przecież to bardzo ładnie wygląda. Można to stosować również naprzemiennie. Znowu mamy nawiązanie do domku. Widać, że to z kompletu. Ale nie, mi się bardzo podoba. Dobrze. Może ewentualnie jedno takie wciśniemy. <laughs> Mieszanie nie wyjdzie na złe, to na pewno. Chociaż przyda mi się troszeczkę więcej tamtego drewna. Dark Oak nie będę wykorzystywał, bo już mówiłem dlaczego. Troszeczkę nie bardzo kolorystycznie pasuje. Czy my mamy jeszcze Spruce Wood? Jest, proszę bardzo. Chociaż może nie będziemy wykorzystywać więcej niż stack. Weźmy tylko stack. Ok. Trzeba będzie jeszcze przerobić na deseczki T. Tak, na T, dokładnie. Dobrze. Zatem w tym momencie przydałoby się to jeszcze jakoś ładnie poustawiać, po której stronie jaka grządka i w ogóle. Zobaczmy, ile klocków mamy z tej strony. Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli tu by mogło być ewentualnie na przykład źródełko, albo i w tym miejscu.
Albo nawet i w tym. Dobrze, to zaznaczmy sobie, że tu mogłoby być źródełko. No wiecie, no chodzi o nawodnienie i mamy zasięg 4 kratek i nie znalazłem w tym modzie nic, co by wyglądało lepiej, żeby, wiecie, mieć na przykład brak potrzeby wody, nie? To akurat było w paru modach na poprzednich paczkach, teraz niestety już tego znaleźć nie potrafię. To wiecie co, z tą wodą może za chwilę się zajmiemy, bo to akurat będzie najmniejszy problem, tak myślę. W tym momencie najważniejsze, co będzie do zrobienia, to poustalać ścieżki. I gdzieżby taką ścieżkę by można zrobić? No na przykład tutaj. Tutaj sobie skręcimy i ścieżka poleci jeszcze w tą stronę. Tak, to jest ok, myślę. Można by zostawić tylko taki mały kwadracik. Raz, dwa, trzy, cztery, czyli tu by mogła być ścieżka, albo tu. Chyba poleci tędy, na pewno wtedy będziemy mogli ustawić też przy okazji źródełko gdzieś tam pod płotem. To akurat byłoby fajne. Tu mamy nieco cienia z tego drzewa. W sumie to drzewo no nie wygląda źle, można by je zostawić. Chociaż mała, gdzieś tam jakaś eksperymentalna grządka też by się nadała. I gdzieś by taką można zrobić, tylko gdzie pytanie? Zróbmy może... O, coś takiego. Tak, dokładnie tak. Teraz sobie poukładam teraz te ścieżki i zobaczycie, co ja sobie tam wyobrażałem. Rzecz jasna możemy wykorzystać te bloczki z Carpenters, tylko nie wiem, czy teraz to z tym będę się borykał. Ach, nie wziąłem ich ze sobą, pokażę wam, o co chodzi. Bo generalnie nie chcę, wiecie, no, dociążać serwera. Opowiadałem wam o tym, że to troszeczkę zasobów zbiera, tak, takie bloczki, one więcej informacji sobie zapisują co do ułożenia, bo zwykły waniliowy blok jest blok, koniec. A tutaj jest blok, potem jakie ma ułożenie z tej strony, z tej, z tej i z tamtej, jakie tekstury ogólnie, jeszcze jaka nałożona z góry, z dołu. Także znacznie więcej bitów informacji tam musi się nam zapisać. Okej, właśnie, o tym mówiłem. W tym momencie jest takie to nierówne. Jeżeli pokryjemy sobie to teksturą, No właśnie, to wygląda następująco. Myślę, że całkiem fajnie. Nadałoby się na parę rzeczy. No sami zobaczcie. Napiszcie mi w komentarzu, może tak, zasugeruję się wami, czy w ogóle coś takiego robić, czy to ma sens w tym ogródku, czy po prostu zostawić takie zwykłe. Także napiszcie mi, z chęcią się posłużę waszą radą. A tymczasem dokończmy już co zaczęliśmy. Tak, tutaj na pewno będzie ścieżynka, a tu już niekoniecznie. Tutaj by trzeba to zasypać ziemią. No właśnie. Dokładnie tak. No i teraz przyszedł czas na sprawdzanie, gdzie nam woda dosięgnie, a gdzie nie. Zresztą, czy ja mam jakieś wiaderko ze sobą? W tym miejscu wiaderka nie widzę. Tutaj też nie? To ja taki biedny jestem? Wiadra nie mam? No kurczę, to zaraz do was wrócę. No, tylko po nalaniu jednego wiaderka, tak w sumie sobie uświadomiłem, że chyba czas już będzie kończyć dzisiejszy odcinek. Ja już troszeczkę długo trwa i nie chcę znowu, wiecie, zbytnio naprawdę tak przedłużać, także może roślinki zasadzę sam, czemu by nie, gdzieś tam porozstawiam je i pokażę wam, jak to wygląda, bo generalnie zbudowaliśmy wszystko, teraz tylko pozasadzać jakieś grządki i to w sumie tyle. Także cóż, moi mili, jako że dzień się już nawet nam kończy, bardzo dziękuję wam za obejrzenie tego, za posiedzenie dzisiaj ze mną. Liczę na wasze komentarze, na przykład w sprawie chodniczka, czemu nie? Posłużę się waszą radą, jak już wspominałem. No i to tyle. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, no i cześć.